Siemanko wszystkim, z tej strony Sebo, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego filmiku, będzie to Modern Warfare trzy, jedna mapka. Yy, kamerka teraz dość nietypowej strony, piszcie w komentarzach, czy Wam taki typ kamerki się podoba. Możemy zrobić na przykład zrzut z góry, no jak gram klawiszami, tam myszką, to już w komentarzach piszcie, jakoś się zawsze do Was podstosuję. Yy, zagramy jedną mapkę Modern Warfare trzy, także przechodzimy od razu do gromienia, wyłączymy tutaj mój kanał. Yy, Frapsik już włączony, przyszykowany, także jest już nastawiony. Kodzik tak samo, także nie ma co się opierdzielać, włączamy tryb Call of Duty, jedziemy z koksem i zaczynamy gromienie. To się tutaj wszystko wczytuje. Dzięki za pozytywne łapki, za yy, te tak również negatywne. Także chyba zaczynamy, co nie? Nie ma się co opierdzielać, jedziemy z koksem. Gramy, znajdź grę standardowy, dem drużynowy, stworzymy klasę, zagramy A C R M. Pisze do mnie Misiek, zaraz napiszemy yy, siema Sebo. Dobra, zagramy jedną mapkę A C R M, także już jesteśmy. Yy, mapka myszy, ranking lobby, sprawdzimy sobie yy, A C R, yy, ranking lobby jeden siedemdziesiąt jeden, czyli moje K D najwyższe. Taką myszką tutaj gromię. Tu mam nadzieję, że dobrze widać, później zobaczymy to w podglądzie, jak to będzie wyglądać. Tutaj klawa, także okej, powinno być wszystko git. Podobno Skype nawalił nam w tym live komentarzu, było słychać taki pogłos, nie wiem czym to spowodowane, musimy się przerzucić na TeamSpeaka. Ale to wszystko jest do naprawienia, cały czas jakoś się uczymy montować te live komentarze, dodajemy kamerki, tutaj jakieś double komentarze, potrójne komentarze, cięcia, przecięcia, to wszystko wymaga tam jakiejś wprawy technicznej, ale cały czas idziemy z tym do przodu. Widzę, że wam, wam filmiki komentatorskie się podobają, także trzeba je robić, trzeba kombinować. Był, bo ostatnio był M W dwa, teraz M W trzy. W poniedziałek pojawi się Battlefield. Mam dla Was przygotowaną mapkę dwudziestodwuminutową z metro, także z mega tam jakimiś tam koksiarskimi fragami, także coś fajnego się szykuje. No mówię, D M drużynowy mission, tutaj pitu pitu, tu trzeba się szykować. Głupio tak, czujecie, że teraz będziecie tak, czuję wasz oddech na plecach, tak. Grom. <laughs> Dziwnie się jakoś będzie grało, wiedząc, że wy będziecie oglądać z tyłu, ale zajmijcie się głównym ekranem mi, zostawcie yy, gameplay. Ja już się załatwię, mam nadzieję, że osiągnę w miarę przyzwoity wynik. Nie będzie takiego obciążenia jak przy M W dwa live, co miałem ze Skype'em. Zobaczymy, jak tu będzie. A C R już jest gotowy. Jest gotowy A C R. Troszkę mamy cięcie, mamy czterdzieści ileś klatek. Nie powinno być źle. Mam nadzieję, że z przymrużeniem oka jakoś wyjdę z tego yy, meczu.
Jeden. I zdjęty. Ale drugi już mnie udupił. Głupio tak by było wyjść na minusie. Głupio, no mało powiedziane, że głupio. sześćdziesiąt klatek, czterdzieści klatek jest lekkie lagowanie, nagrywam w rozdzielczości. Wszystko tutaj w H D, także jest na pełnym obciążeniu. Co to było? Zabił mnie jakiś fafarafa. Muhammad Al-Safa. Kurde mać, no. Kurde felek, no. Jeden zdjęty. Na konto gromiastego. Drugi. Dobra, zdjęty. Jest dobrze. Dobrze jest, panowie. Uuu, Akimbo! <laughs> Oh yeah! I love it. Sorry za Akimbo. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Czapa jest? Jest, a ja nadal za Akimbo gromie. Ale git, mam Akimbo. Yeah. Jest pogrom. Gromiasty za Akimbo? Będzie moc. Też teraz za Akimbo pograć. Co ty masz? Ty jak mnie zdjął fajnie. Oh yeah. I love it. Nie ma to jak Modern Warfare trzy. Ale coś ten... Mój heli się jakoś nie stara. O, przeżyłem. Dobrze jest, panowie, dobrze jest. Patrzcie, trzeci już mnie zdjął, szkoda. A mogłem jeszcze jego upierdolić. Przy okazji. Ile typa tam było, widzieliście? Masakra. Co to było? O kuźwa, jak... Jak na Michał zawsze mam przystanek ten helikopter, wiecznie mnie chce bzykać. Dawaj synu Akimbo! Fuck. Kurwa, fuck, normalnie fuck.
Dobrze. Dobrze jest. Gdzie ty się z tą bronią idziesz? Poczekamy. Kurde no. Co jest? Co się dzieje? Ja muszę się użerać z nimi, no. Co za tępy chuje. Zajebię, normalnie zajebię. No zabiję, normalnie zabiję, no. A tak pięknie by wszystko mi grał. To live komentarz. Huhu, jest! Ja. Dobrze jest, panowie. Spróbujcie wynagrać taki live komentarz. Dobrze. Więcej mocy. Ale chyba mnie co tu pierdolił? Coś mi pierdoliło. Ja wiem chyba co to był te. Aj. To były te. No, wiecie o co chodzi, że zapomniałem. Pakiet pierdolony uderzeniowy. Akimbo! Pierdolony akimbos, no. Gdzie ty strzelasz, buraczku, ty mój? Już mecz powoli dobiega końca. Widzę, że... Mam nadzieję, że wam się podobał ten film, że... Żeby nie było. Ale ich tu nie ma. Aj, kurwa. Także dzięki ludziska, że obejrzeliście ten filmik. Będziemy się jeszcze widzieć u mnie w pokoju, także zaraz włączymy tego frapsa. Ja to później wszystko sobie synchronizuję. Mój kilka. Mam nadzieję, że jestem pierwszy, nie zaglądałem w tabelkę. Także pierwszy jestem? Jestem pierwszy, dwadzieścia osiem dwanaście. No kurde, więcej nic lepszego w live chyba w komentarzu nie może być. Także my wyłączamy się, tutaj spadamy, wychodzimy z lobby, wychodzimy, skończyliśmy. Także był to specjalnie dla Was przygotowany live komentarz. Mam nadzieję, że się podobał.
Kanał gromblackops. Słuchajcie, trzy tysiące widzów z tej okazji. Chciałem e, nagrać specjalny komentarz, taką niespodziankę zrobić z Rojem. Nagrać wspólny komentarz z M W trzy. Jestem w trakcie załatwienia. No może mi się uda, jak nie, to nagramy mega grupowy komentarz osiem. Zaproszę ośmiu komentatorów z, z P C ta. Zagramy jeden super komentarz, super taki mecz czy open lobby i będzie fajna sprawa. Spytaliście się też, co jest nas wielu. Od razu odpowiem, bo jeszcze mam chwilę czasu. Jest nas wielu. No nie mam za bardzo czasu. Ja wiem, że poobiecałem, że zrobię ten filmik i słowo dotrzymam, ten filmik się pojawi. Cały czas dochodzą nowi komentatorzy, niektórzy odchodzą, przestają się w to bawić. Trzeba po prostu wyłapać odpowiedni moment i rzucić ten filmik. Wiem, że niecier-, niecierpliwią się niektórzy komentatorzy, bo chcą znaleźć się w tym filmikie, ale dajcie mi trochę czasu. Taki filmik na pewno się pojawi. Będzie urlop, na pewno dla Was przyszykuję ten filmik. Także w poniedziałek będzie na pewno Battlefield trzy. Także to by było na tyle. Ja idę montować, gromić, coś szykować dla Was. Trzymajcie się, ludziska, mówi dla Was Sebo. Pamiętajcie, gromcie z mocą na pełnej kurwie. Ekipa pierwszego pierdolnięcia. Trzymajcie się. Strzałeczka, jest moc.